Pełna analiza zachowań Eli oraz wyjaśnienie, dlaczego jest osobą toksyczną i niebezpieczną w kontakcie z innymi ludźmi. Pierwszy scenariusz dnia pracującej kobiety sukcesu. Ela, jak codziennie, znowu opublikowała kilka wpisów w swoim pokoju Discorda. Rozpoczęła klasycznym dzień dobry, co słychać, i podała rozkład dnia, jakby prowadziła intensywne życie zawodowe. Pisała, że dużo się przemieszczała po Krakowie, była w okolicach Ronda Mogilskiego, odwiedziła Starowiślną i Krakowską, a potem wieczorem zamierza poglądać Netflixa i iść spać. W kolejnym wpisie zachwycała się filmem Pasażerowie, wystawiając mu ocenę 6/6 i chociaż twierdzi, że nie lubi science fiction, film pomógł jej oderwać się od rzeczywistości. Tutaj warto na chwilę się zatrzymać. Ela bardzo często buduje narrację osoby zapracowanej, zajętej, zmęczonej życiem miejskim i pracą. Tymczasem nie ma żadnych konkretnych dowodów ani logicznych przesłanek, że prowadzi jakiekolwiek legalne zatrudnienie. Jej obowiązki ograniczają się do kręcenia live'ów, chodzenia po mieście i publikowania dramatycznych wpisów. W każdym takim wpisie pojawia się nuta kreacji. Albo gra ofiarę, albo kobietę sukcesu, która dziś jeździ taksówką i tramwajem, bo lubi, gdy widzowie ją rozpoznają. Drugie komentarze z Discorda i reakcje społeczności. Wpisy Eli są systematycznie komentowane przez innych użytkowników Discorda. Pojawiły się m.in. takie komentarze: nie byłaś elegancko ubrana. Nie byłaś nawet schludnie ubrana, masz tak zmechacone i sprane ubrania, że to się nadaje tylko na śmietnik. Tych ciuchów nie przyjęliby w skupie na czyściwo. Ja mam lepsze dresy do pracy w ogrodzie niż ty do wizyt u prawnika. To tylko przykłady głosów, które wprost nazywają rzecz po imieniu. Wizerunek eleganckiej damy Eli to fikcja. W rzeczywistości kobieta ma duży problem z dbaniem o siebie i wygląda zwyczajnie zaniedbanie. Wielu komentujących wskazuje, że wystarczy przejść się do lumpeksu lub taniej sieci jak Sinsay, by wyglądać przyzwoicie, co obala argumenty Eli o braku pieniędzy. Pieniądze są, ale na farby do włosów, alkohol i taksi. Trzecia obsesja na punkcie uwagi i publicznego uznania. Ela lubi powtarzać, że dużo ludzi ją rozpoznaje. Ten typ narcystycznej potrzeby akceptacji i adoracji bywa bardzo groźny w dłuższej perspektywie. Osoba skupiona wyłącznie na sobie, przekonana o swojej wyjątkowości i uprawnieniu do specjalnego traktowania, często ignoruje granice innych ludzi. W kontekście Eli prowadzi to do manipulowania emocjami widzów, oskarżania ich, obrażania, a potem robienia dramatycznych zwrotów w stylu „kochani, przepraszam, miałam zły dzień”. Czwarte, stałe pomawianie i granie ofiary. To kluczowy punkt. Ela notorycznie pomawia ludzi. O wszystko.
O kradzieże, o stalking, o przemoc, o spiski. Każdy, kto ją skrytykuje, automatycznie staje się hejterem lub zazdrosnym. Tworzy wokół siebie atmosferę oblężonej twierdzy. Tymczasem to ona najczęściej zaczyna konflikty, świadomie prowokuje, by potem móc się publicznie wybielić i znowu poprosić o wsparcie. Piąte, uzależnienie od pieniędzy widzów i wyłudzanie wsparcia. Ela codziennie znajduje nowy powód, dla którego potrzebuje wsparcia finansowego na kosmetyki, na leki, na jedzenie, na taksówkę, na buciki dla Marysi, na rachunki, na to, że jutro nie będzie miała co jeść. I tak w kółko. Wyłudzanie emocjonalne i finansowe od ludzi, którzy być może przyszli na stream po prostu się pośmiać albo pogadać, jest formą nadużycia. To nie są klasyczne prośby o pomoc. To zorganizowana gra na uczuciach i współczuciu ludzi. Szóste, dlaczego relacje z Elą są ryzykowne? Każda bliższa relacja z Elą prędzej czy później zamienia się w konflikt. Przyjaźń, tylko dopóki zgadzasz się z każdym jej słowem. Partnerstwo? Nie istnieje, bo nie ma partnera, który zaakceptowałby permanentne alkoholizowanie się, leżenie w dresie i oczekiwanie, że ktoś ją utrzyma. Współpraca prowadzi do tego, że zostaniesz pomówiony o wykorzystywanie jej. Nawet widzowie, którzy dali jej pieniądze, zostali potem zwyzywani. Jej kontakty międzyludzkie są toksyczne, bo oparte na trzech filarach: manipulacji, wymuszeniach, obrażaniu i odrzucaniu, gdy tylko przestajesz być uległy. Siódmy, jak się przed tym bronić? Nie daj się wciągnąć w jej narrację o dramatach i cierpieniu. To cykl, świetny humor, dramat, ofiara, odrodzenie, prośba o kasę, reset. Nie wpłacaj pieniędzy. Naprawdę nie ma takiej potrzeby. Osoby, które jej pomagają, są potem oskarżane o kontrolowanie jej życia. Nie wchodź z nią w dyskusje prywatne. Screeny zostaną ujawnione, twoje dane mogą zostać rozpowszechnione. Obserwuj z dystansem, jeśli traktujesz to jako kabaret. Ale wiedz, kiedy wyjść z sali. Zakończenie. Ela nie jest ofiarą. Ela jest osobą, która permanentnie wykorzystuje innych ludzi. Tworzy pozory, buduje fikcję, by wzbudzić współczucie, a potem przekształca to w pieniądze, emocjonalne uzależnienie i personalne ataki. To jest toksyczna spirala, z której trudno się wydostać, jeśli w nią wejdziesz. Dlatego trzymaj dystans, ostrzegaj innych i nie daj się nabrać na grę tej kobiety.
Dzień dobry, futrzaki, czas na spektakl. Ela wstała późno, znów dramat na etat. Rondo Mogilskie, przypadek to standard, a w tle konsultacje z prawnikiem, jak z kalendarzem. Konsultacje czy fantazje, nikt już nie rozróżnia. Codziennie inna wersja, pamięć jak z gąbczusia. Mówi, że elegancko, publika się śmieje, bo dresy zmechacone, a tramwaj znów nie grzeje. Netflix na noc z bordowymi włosami, w głowie misja specjalna, dostaje się drzwiami i oknami. Ale to nie Hollywood, to Kraków dymi smok i jedna kobieta, co w dramach widzi swój wrok. To nie jest bajka, to nie jest żart. Ela opowie ci świat, jakiego nie znasz, brat. Wyciąga rękę, daj na bucik, na chlebek, a jutro live z winem i znów zalicza glebę. Uważaj, kto do ciebie gada przez ekran, bo za ekranem często kryje się dramat. Nie każda ofiara to naprawdę ofiara, czasem to wilk w wełnie, co tylko zbiera na browara. Ela specjalistka od wzbudzania litości. Każdy, kto jej pomoże, w zamian dostaje złości. Kto zapyta za dużo, zostaje zbanowany. W tej grze nie ma przyjaźni, tylko zrzutka i dramy. Afera goni aferę, raz sąsiadka, raz youtuber. Codzień nowa krzywda i nowy zbiórkowy numer. Zespół Korsakowa, może A, może z Diogenesa, bo w domu chaos, a w sieci jestem jak księżniczka Elżbieta. Ludzi pociąga jak magnes, bo umie grać słodko, ale potem rozliczenia kończą się gorzko. Zaniedbanie ubrania, zaniedbanie prawdy, ale nie zaniedba przelewu, bo w tym jest naprawdę twarda. To nie jest bajka, to nie jest żart. Ela opowie ci świat, jakiego nie znasz, brat. Wyciąga rękę, daj na bucik, na chlebek, a jutro live z winem i znów zalicza glebę. Uważaj, kto do ciebie gada przez ekran, bo za ekranem często kryje się dramat. Nie każda ofiara to naprawdę ofiara, czasem to wilk w wełnie, co tylko zbiera na browara. Więc jeśli spotkasz Elę, zrób krok w tył, bo to nie pomoc, to emocjonalny deal. Dziś się użala, jutro cię zgnoi, a wszystko w imię lajków, dram i alkoholi. To nie hejt, to przestroga dla publiki, bo nie każda historia warta jest twojej empatii. Słuchaj uchem, nie tylko sercem, bo czasem litość to droga na skróty do piekła z dreszczem. To nie jest bajka, to nie jest żart. Ela opowie ci świat, jakiego nie znasz, brat. Wyciąga rękę, daj na bucik, na chlebek, a jutro live z winem i znów zalicza glebę. Uważaj, kto do ciebie gada przez ekran, bo za ekranem często kryje się dramat. Nie każda ofiara to naprawdę ofiara, czasem to wilk w wełnie, co tylko zbiera na browara. Zbiera na browara. Zbiera na browara. Zbiera na browara.